Czasami poza seriami lubię sobie obejrzeć taki dobry film anime, ponieważ większość tytułów jest bardzo dopracowana i niejedna produkcja z tej kategorii potrafi dotrzeć do rozsądku oraz pozostać w głowie przez długi czas. Dlatego dziś w tym odcinku przedstawię wam trzy mniej znane, ale za to świetne filmy anime, z którymi można zrobić taki fajny seans.
Keep on running away. Don't know what you can say to me. It makes me feel.
Była sobie mała dziewczynka o imieniu June, która to zawsze była wesoła i szczęśliwa oraz bardzo wygadana, że zawsze miała coś do opowiedzenia, czyli jak większość dzieci. I June jako dziecko z szeroką wyobraźnią, tak jak każda dziewczynka, marzyła o swoim księciu, który przybędzie to do niej z zamku znajdującego się na górze w jej mieście. Oczywiście anime te opowiada o współczesności i ten zamek, co tak uwielbiała, pełni rolę hotelu. I właśnie June, gdy to rozmyślała o swoim wymarzonym księciu, to zauważyła swojego ojca wyjeżdżającego z zamku wraz z inną kobietą, czyli sami wiecie, co się stało. I nieświadoma tej sytuacji dziewczynka wszystko opowiedziała swojej mamie i te słowa, które jej przekazała, miały takie znaczenie, że doprowadziło do rozwodu jej rodziców. Oczywiście to nie była jej wina, jednak nasza główna bohaterka wzięła do siebie tak bardzo tą sytuację, że nadała sobie klątwę, aby nic więcej nie mówić, ponieważ nie chciała ranić ludzi. I od tamtego momentu szczęśliwej dziewczynki June przemieniła się w zamkniętą w sobie osobę, która nie wypowiadała już więcej słów, a kiedy próbuje, to zaczyna ją mocno boleć brzuch, że dziewczyna nie wytrzymuje. Jednak pewnego dnia, po paru latach, w szkole zostaje wytypowana do szkolnego komitetu, aby zrobić szkolny festiwal. I od tego momentu wszystko zaczyna się zmieniać. Już na początku tego filmu, gdy poznawałem tą historię, to strasznie przykro mi się zrobiło, widząc to, jak ta dziewczynka się załamała przez jej starego, który zarzucił jej winę z tego powodu, że za dużo gada. I tak osoba, która zepsuła jej rodzinę, to słowami dobił jeszcze dziewczynę, przez co dla June stało się to traumą z dzieciństwa. To widząc ten fakt, już było mi żal tej postaci, bo przedstawili ją jako taką fajną, pozytywną dziewczynę. Film w szczególności opiera się na psychice June, która to zaczyna uczyć się i przystosowywać do życia w społeczeństwie, gdzie ten komitet pozwolił jej na to, aby mogła w końcu mieć jakiś kontakt z ludźmi. Przez co dziewczyna zaczęła się do nich coraz bardziej otwierać, bo jakby nie było, przez tą traumę załamała się i żyła długi czas w cieniu. I dopiero teraz nadrabia to, co powinna się w społeczeństwie dawno nauczyć. A jak poznaje osoby, które również miały nie za pięknie w życiu, to bohaterka przestawała czuć się sama. Więc w tym anime mamy obraz tego, jak dziewczyna otwiera się na ludzi, gdzie June zaczyna znów się uśmiechać, tak jak za dawnych lat, czyli wraca do starej siebie, a nawet uśmiechać się jeszcze bardziej, gdy jej marzenia stają się możliwe. Koniec tego tytułu nie do końca jest taki, jaki chciałby otrzymać widz, lecz końcówka świadczy też o tym, że uczuć tak nagle zmienić i porzucić się można, ale za to da się poznać zupełnie nowe.
Alone, you're on your own. So what have you gone blind?
Kolejny film, co opowiada o dziewczynce, o imieniu Hotaru, która to na czas wakacji zawsze co rok przyjeżdżała do swojego wujka mieszkającego na wsi, aby spędzać u niego czas. Jednak pewnego razu gubi się ona w lesie, gdzie spotyka chłopca o imieniu Gin. Chłopak, co został porzucony w lesie jako niemowlę, który został odnaleziony przez duchy i następnie przez nie wychowany. Lecz niestety, aby mógł on żyć wśród nich, to została nałożona na niego klątwa, która uniemożliwiała mu kontaktu fizycznego z ludźmi. A jeśli do takiego czegoś by doszło i dotknąłby jakiegoś człowieka, to chłopak zniknie.
Produkcja ta jest romansem, w którym to Hotaru, nasza główna bohaterka, poznaje go jako dziecko i z biegiem czasu spotyka się z nim w każde wakacje, jako już coraz starsza osoba, przez co ich relacja zaczyna się stopniowo rozwijać, począwszy od przyjaźni, a skończywszy na miłości. Ten film poznałem przez popularną A M V-kę na YouTubie z naprawdę świetnie dopasowaną muzyką i po tym co widziałem, zobaczyłem, że historia jest całkiem ciekawa, więc przekonałem się do tego filmu i obejrzałem. I było tak jak sądziłem. Produkcja ta była całkiem ciekawa oraz smutna, czyli to co w tych anime właśnie uwielbiam. Lecz niestety wielkim minusem dla mnie jest to, że ten tytuł trwa zaledwie czterdzieści minut, czyli takie dwa odcinki serialowe anime. Więc tutaj takiego seansu z tym nie zrobicie i przez ten fakt, że ten film z oczywistym zakończeniem trwa tyle, a nie więcej, to nie byłem w stanie się wzruszyć. No, co w moim przypadku jest to łatwe, jak poruszają mnie nawet takie drobne, smutne momenty w seriach, które są komediami. A tutaj jakoś wszystko za szybko się działo. Jakby to było dłuższe, tak jak większość filmów, czyli ponad półtora godziny, aby bardziej poznać tych bohaterów oraz żeby poczuć też tą zwiększającą się relację wobec nich, która się rozwijała z biegiem lat i jeszcze poznać te chwile, co zbliżyły ich do siebie, to wtedy na końcu bym szlochał. I film byłby znacznie lepszy. No ale niestety nie ma co nad tym rozmyślać. Prawdopodobnie to przez budżet. Jednak to nie zmienia faktu, że tytuł ten jest warty uwagi. Co prawda przedstawiona historia jest prosta i krótka, ale za to piękna.
I was just waiting for something more, and I guess that you were too. So I'm getting over you.
O dziewczynie skaczącej przez czas, co sam tytuł już wszystko mówi. Ale zacznijmy od początku. Produkcja ta, tak jak poprzednie dwa tytuły, też kręci się wokół dziewczyny. Lecz tutaj tytułowa bohaterka jest licealistką, która już powinna myśleć o przyszłości. Jednak nie jest tak zbytnio ogarnięta, a nawet można powiedzieć, że jest roztrzepana, czyli taka chłopczyca. Co ponadto do inteligentnych nie należała i szczęścia zawsze jej brakowało. Lecz pewnego razu w szkole natrafiła na przedmiot, który umożliwił jej cofanie się w czasie. Mój przedstawiony opis tego filmu jest dość słaby, ale uwierzcie mi, że film jest naprawdę świetny. Sądziłem, że będzie to kolejny typowy film z tematem cofania się w czasie, gdzie postać jest zachwycona i następnie bawi się tym, robiąc wszystko na swoją korzyść. Czyli po prostu to, co zrobiłaby każda osoba, która potrafiłaby manipulować czasem. No i w takich tematach efektem końcowym jest to, że nie powinno się mieszać losu. I powinno być tak, jak było na początku, gdzie bohater dostaje nauczkę. No i powiem wam, że pomimo tego, że anime jest z dwa tysiące szóstego roku, to temat został inaczej przedstawiony, nie tak schematycznie, więc zaczęły się robić nagłe zwroty akcji, gdzie przez niektóre momenty byłem lekko zaskoczony, że produkcja ta potrafiła rzeczywiście wzbudzić moje zainteresowanie. Poza dramatem ten tytuł ma w sobie taki fajny, lekki humor, czyli zachowanie głównej bohaterki w życiu codziennym oraz to, w jaki sposób dziewczyna wykorzystywała ten czas, bo raczej większość z nas wykorzystałaby to pewnie w celu zdobycia pieniędzy czy coś z tym związanego. A ona po prostu wszystko na rozrywkę. Oczywiście też tam dla swoich własnych celów, jak dostanie lepszej oceny, ale większość swoich skoków w czasie robiła, aby czerpać z tego radość. Dziewczyna co powinna już myśleć o przyszłości, a dalej zachowuje się jak dziecko, co w tej produkcji z przyjemnością się to oglądało, że uśmieszek się pojawiał. Jednak koniec końców film ten po wzruszającym zakończeniu, wraz z cudowną, ale to bardzo cudowną piosenką, która jest po prostu piękna, to tytuł ten uświadamia nam, że teraźniejszość będzie się zmieniać i nasze każde działanie będzie miało swoje konsekwencje. Dlatego trzeba zaakceptować ten fakt i wiedzieć, że czas na nikogo nie czeka.
時をえてく想いがある。僕は。